Hejczka, żabeczka, moi drodzy. Dzisiaj tata ujawni wielki rodzinny sekret.
Pam, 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 pam.
Przestań. No i no. Nie powiem wam, jaki to będzie sekret. Dowiecie się w trakcie filmu.
Ej, a czemu twoja siostra świeci? Czemu jedna z dziewczyn świeci?
Dobra, nieważne.
A, bo ona ma taką skórę.
Da, żeby nie przedłużać, możemy zaczynać. A i jeszcze chciałam coś powiedzieć, bo ogólnie Ola się przeprowadziła do domu No i tam ma swoją rodzinę.
Rodziców.
A reszty już nie zdradzam. Co? To ja tylko pierwszy zostałam? Dobra, nieważne. Ale jestem zaspany. No dobra, w co się przebrać? Dobra, w to się przebiorę. A co tam? Ogólnie ostatnio mi się przypomniał ten sekret, że ja mam brata. No i nie wiem, czy ja mam tu mówić. I ogólnie ostatnio no Jagoda mówiła, że może zaprosimy tą Olę i tak dalej. No i nie wiem, dobra, zastanowię się. Dobra. Dobra, raczej im to powiem. Tylko poczekam, jak się no <clears throat> Jagoda obudzi. Co? Marcin? Pierwszy raz w życiu wstał pierwszy. Dobra, nieważne, dobra, dzisiaj właśnie zapraszamy tą Olę i w ogóle. No dobra, no to idę do niego. Co tam robisz, Marcin? Bo wiesz co? No co? Albo dobra, poczekaj, później, gdy dzieci się obudzą, wam to powiem. No ale co, no możesz mi powiedzieć, może to jakaś niespodzianka dla dzieci czy coś. Nie, to później. Możesz nawet iść już obudzić dziewczyny. Okej, ale ciekawe naprawdę. Okej, idę. A, no dobra, idę obudzić dziewczyny. Mela, wstawaj! Z czego?
Z czego?
Ale czekaj, czekaj, co, czego? Ale jakie to jest słownictwo do mnie? Ale ja myślałam, że to dziewczyny. Nie, już, raz, dwa. Raz, dwa, Ola dzisiaj przyjeżdża. Ale i, czekaj, co? Jej rodzina w sumie przyjeżdża i Ola. A, dobra, to fajnie, to idź budź te kozie bobki. Czekaj, co? Żadnych przezwisk, okej? No dobra. No dobra, to ja idę.
Okej, no dobra, no to jak tak, o, no to co się przebiorę? No dobra, ubiorę się może w to. A, dobra, niech będzie standardowa stylowa i jeszcze posłucham muzyki. Okej. Lilkę obudzę na koniec. Dziewczyny, wstawać! Dziewczyny! Dała się nabrać. My się wcześniej obudziłyśmy, bo chciałyśmy, żebyś ty nas zobaczyła. Dzisiaj przyjeżdża rodzina Oli. Ona ma dwie młodsze siostry i ogólnie, znaczy się ma trzy młodsze siostry. Cztery młodsze siostry. Ej, dobra, to fajnie. To co ma się ubrać, mamo?
W co chcesz?
No. Sorry za te dźwięki, naprawdę. Okej, to co chcę się ubrać? Ja chcę się tu ubrać. Dobra. No, a ty, Hania? Ja chcę ubrać a moje tata. Tata, jak to się nazywa?
Ogrodniczki.
Ogrodniczki, nie ma. Mama się pomyliła. Dobra, nieważne, zapalę się tą świeczkę, bo ona już ma. Ej, nie ma, no to co robimy? A co mamy robić? No nie wiem, ogólnie to my w sumie jedziemy do nich. Więc no. Poczekajcie tutaj chwilę, ja Lilkę obudzę. Okej. Lilka, wstawaj. Nie. Dzisiaj jedziemy do Oli. Tak. Ona ma w sumie jedną taką małą siostrę i taką w twoim wieku. Nie. Dobra, ubierz sobie to i w co cię tu przebrać? No, żebyś tak ładniej wyglądała, no to co? Może to. No dobra, ubierz sobie to. No dobra, dziewczyny, chodźcie. Okej. Mela, nie słuchaj tej muzyki, my jedziemy do nich. Ale czekaj, mówię, że oni jadą do nas. Nie, po prostu mi się pomyliło. Okej, dobra, to chodźmy na małpy. Elo, małpo! Elo, kozi bob. Elo, kozie bobki. Bez przyzywania, dziewczyny. Okej. Dobra, chodźmy, krasnale. Mela, czy ja coś mówiłam o przezywaniu? No dobra, już. Ach, no dobra, chodźmy już. No, tata miał nam coś powiedzieć. No a co? Cóż, tata, chciałeś nam powiedzieć? No właśnie, tato.
No bo tak. Dla was dziewczyny może być, no może się to bardziej...
Ale to...
Albo wiecie co? Ja może to powiem później, gdy będziemy u nich. No to powiedz już teraz, że my nie możemy się doczekać z nudów. No właśnie. No właśnie, tato, powiedz. No ja też się ciekawię. Ja tak. No ale dobra, jak pojedziemy już do nich. No okej. No to wyłączymy ten telewizor i możemy już jechać, tylko poczekajcie, wezmę telefon. Okej. A wejdziesz mi też? No wezmę. Chwila. Okej. Dobra. Chodźmy. Już. No już idziemy. Wezmę tylko torbę, okej, mamo. No wezmę też może coś, jakieś pieniążki, bo może będziemy do jakiegoś sklepu jechać. Czy coś. Okej, a do jakiego? No nie wiem, być może, ale chodźmy już. No okej. Dobra, to tutaj. No, chodźmy, zadzwonimy dzwonkiem.
O, ktoś dzwoni, już idę. Dzień dobry.
O, hej.
Mamy podobną fryzurę.
No.
Cześć, dziewczynki.
Hej!
Chcecie poznać dwie młodsze siostry?
Tak! Dzień dobry.
Dzień dobry. A ty, Polu, chcesz poznać? Jak... A ty, Lilu, chcesz poznać Polę? Jaką Polę? Tą, jak on? Chcesz poznać Amelkę?
Tak, tak. Dobra, no to... No chodźmy. Mogę zostawić tu torbę?
Tak, oczywiście.
Okej, dzięki. No dobra, to chodźmy już.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Cześć!
Hej, dziewczyny! <gasps> Wow, zazdro! A jak się nazywacie? Ja jestem Pola, a to jest Hania.
Ja jestem, jak ja miałam na imię, Maja, a ja jestem Lena.
Wow! Ej, zazdro wam tej bazy. Możemy tu wejść?
Tak.
Ja też się. Pobawimy się?
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hej, Olu. Hej, Ola.
Cześć! Dzień dobry.
Nie, nie, nie.
Będziemy mieli kota, do tego mamy tyle rzeczy. Dla kotów.
Hej.
Cześć, bracia.
Ej, czekaj, jakie bracie?
Nic, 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 nic.
A, rozumiem, takie chłopięce, ten, mówi się, okej, dobra, rozumiem. No. No to co? A, i właśnie, tata, mówiłeś, że powiesz nam ten taki sekret.
Że mój tata też.
No właśnie, no to ej dziewczyny, chodźcie, kozie bobki. No już idziemy, stara małpo.
<laughs> Do nas się bardzo ładnie zwraca moja siostra, nasza siostra.
Czekaj. Dobra, chodźmy już.
No, no, no.
No już, chodź.
Nie chcę.
No już, i. Dobra, w końcu stąd wyszłeś. No dobra, chodźmy. No dobra, to co macie tam do powiedzenia? Za jaki sekret?
No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie.
No... Co? Dobra, ja może się trochę wstydzę tego mówić przed wszystkimi.
No to powiemy razem.
No dobra, no to tak.
Jesteśmy braćmi. Co?
Co? Czekaj, czekaj, czy...
Jesteśmy kuzynkami?
Ale czekaj, Marcin, jak ty mogłeś mi to nie mówić? Byłoby
Czemu nam o tym nie powiedzieliście?
No właśnie, Marcin, byłoby ekstra. Częściej byśmy do nich przychodzili i w ogóle czemu? No bo to był no taki sekret, bo nasza mama zerwała z naszym tatą.
No i...
No właśnie, no i rozstaliśmy się.
Ojciec zabrał jedno dziecko, a matka zabrała jedno.
No i dopiero teraz, tak to nawet powiedzieć, to parę tygodni temu zobaczyliśmy się. Marcin! No, ale ja zapomniałam, jak można zapomnieć, że masz się własnego brata? No, ale... Jesteśmy kuzynkami, jesteśmy kuzynkami.
Jesteśmy kuzynkami, jesteśmy kuzynkami. Czyli teraz będziemy się częściej widywać w bazie.
No ekstra. Ej, ale ekstra. Nie.
Ale to będzie news dla dziewczyn.
No. No ale dobra, nieważne, i tak super.
Cześć, jestem Amelka.
Ja jestem Lila.
Miło mi cię poznać.
Make us.
Zabrać cię do mojego pokoju?
Okej, będę fajne. Dobra dziewczynki, no to chodźcie sobie nawet na górę. My sobie tu pogadamy, okej.
Okej.
Kto pierwszy do windy, kozie bobki?
Ej, nie wyzywaj ich tak. Moje siostry nigdy tak nie były wyzywane przeze mnie.
Jakbyś znała dokładniej moje siostry, to naprawdę...
Moje też mi się psują, ale im szybko wybaczam.
Okej, ale moim zdaniem to są kozie bobki moje. Dobra, my pierwszy nacisnęłyśmy na pierwsze piętro. Tak.
Chodź. My. Zaniosę Amelkę i Polę do pokoju ich. Chodźcie, dziewczynki.
Chyba Lilę.
A, Linę. Mi się tam mylą imiona.
Dobra, dzięki.
Dobrze, to jest wasz pokój, to jest pokój Amelki.
Ładny ma pokój.
Chodźmy. My was zaprowadzimy do naszej kotłowni.
Jakiej kotłowni?
Ja.
Poczekajcie! Poczekajcie!
Już idziemy. My tak nazywamy nasz pokój. Kotłownia. Bo jest tam ciepło.
A.
<laughs>
Dobra, chodźmy. Jezu, Hania, gdzie ty wlazłaś? No już, poczekajcie, idę. No już.
To jest nasz pokój.
Ej, fajny macie pokój, duży. Ej, my mamy takie same łóżka. Tylko te pieskowe.
A, to super.
Fajna Biedrona, pojeżdżę się.
Ja sobie porysuję.
To co robimy w ogóle?
Ja będę rysować.
No ja będę jeździć. A ty, Maja?
Będę się bawić lalkami.
No to ja też porysuję. No dobra.
A my chodźmy na trzecie piętro.
Okej. I widzowie, jak co, to sorry, że nie było tego filmu z wycieczką szkolną, ale mi się usunął zmontowany film, więc sorry, ale dobra, żeby nie przedłużać, możemy coś. Ok.
Dora, to jest trzecie piętro, mój pokój.
Fajnie, taki skromny w sumie, no, mój jest większy, ale dobra, nie mówię, że się chwalę, ale dobra, nieważne.
Mam takie rzeczy tam. Mam figurki kolekcjonerskie mam.
A. No fajnie, mi się podoba ta kula.
A mi słowa. Dlatego jest na najwyższym.
Okej, nieważne. O, masz Kero Keropi, to jest moja ulubiona postać z tego.
<laughs> Nie, bo moja.
Nie moja.
Mam też całą serię książek o superbohaterach. <laughs>
O Boże, ale ej, daj potrzymać. Ciekawe, jak to jest ciężkie.
Dla mnie jest lekkie.
Ej, no dobra, naprawdę, dobra to.
Bo to manga. <laughs> Tak naprawdę.
Aha, dobra. No to co robimy?
Nie wiem. Możemy na przykład... Może powiedzmy o newsie dziewczyną.
O czym? Czekaj, jeszcze raz.
O newsie.
Jakim newsie?
A dobra, nieważne, już wstałem, okej. Gdzie masz telefon?
Omega, muszę jechać na pocztę, bo zostawiłam przy przeprowadzce.
Ej, czekaj, jak ci się tu wziął automatycznie telefon w ręku?
Magiczne sztuczki Martyny. Jakiej Martyna? Oli.
Dobra, nieważne. Dobra, to dzwonię do nich.
Hello, my dear friend.
Hej, no co tak dzwonicie? Ja nawet z łóżka nie wstałam.
A która godzina?
No, 15. 15 jest. Naprawdę śpicie do 15? Dobra, nieważne. Wiecie co?
Jesteśmy kuzynkami.
Czekaj, co? Wy jesteście kuzynkami? No, jesteśmy.
Mój ojciec i ojciec ten Meli są braćmi.
Ej, to fajnie macie. Dobra, mama mnie woła na śniadanie. Muszę kończyć.
Właściwie to obiad.
No. A, to pa.
Pa!
Pa. No dobra, no to... Kurde. No to co?
Dobra, tutaj jest miejsce na mój telefon.
A, nieważne. Już no to co robimy?
Nie wiem.
Co tam masz po swoim... Okej, pufa, okej. To ja sobie usiądę. No to co? No właśnie nie wiem. Ej, ja ostatnio widziałam w internecie, że otworzyli nową kawiarnię i tam podobno moja mama ma mieć pracę nową.
No to możemy pójść z moją mamą, bo chłopcy to tam się pewnie... Ojcowie to tam się pewnie będą dzieciakami za ten...
No,
zajmować i tak dalej.
na 100% dziewczyny będą chciały pójść.
A, no to nie mówmy im, po prostu zjedźmy ich windą.
No, albo dobra, pójdźmy same bez nich.
Pójdźmy z moją mamą i twoją. Bo kto będzie stał na kasie, jak nie twoja mama?
No dobra, to przy... No w sumie, ale moja mama dopiero idzie się zapytać ogólnie.
A kto będzie stał na kasie? Może... Albo się już spytała przez telefon. Nie wiem.
No nie wiem, dobra, chodźmy.
Dobra, no to zjedźmy na pierwsze piętro.
Dobra, już chodźmy im to powiedzieć.
Mamo?
Mamo, no co? No bo otworzyli tą nową kawiarnię i w ogóle tam miałaś pracować, no to może pojedziemy. No dobra, chętnie, ja bym pojechała.
Mamo? A możemy pojechać też z tobą? Oczywiście.
No to chodźmy. A dziewczynki nie? Nie, w życiu. One by tam ci zeżarły całe pieniądze. A ty, Marcin i Adam jedziecie? Ja nie chcę jechać. Pooglądamy sobie telewizję.
Ja muszę się córką zająć przecież.
No dobra, to szkoda, ale...
Z dziewczynami ktoś zostanie.
No, dobra, to...
Wezmę portfel.
Ej, mam taki sam.
Matching!
Dobra, to chodźmy. A ty, Mela, nie wzięłaś portfela? No nie, bo zapomniałam, nie wiedziałam, że będziemy gdzieś iść. Aha, dobra, nieważne, to chodźmy. Dobra, już jesteśmy, to tutaj.
Mamo? Mamo? Tak skarbie, może ci kupimy telefon, bo ty nie masz jeszcze telefonu. Nie wiem.
No dobra, kupmy już.
Chodźmy do elektronicznego. Tu by się dziewczyny zakochały.
No, na 100 pro.
To jest sklep elektroniczny.
Dobra, no to my może poczekamy, a wy sobie tam wybierzcie.
O, został jeden telefon. Akurat w twoim ulubionym kolorze, mamo. Masz rację, córciu. Możemy kupić.
No to... O, jakie to są te populargir.
O nie.
Ale dziwny ten aparat. Zróbmy sobie zdjęcie może z nim. Przepraszam bardzo, nie wolno robić zdjęcie aparatem, gdy jeszcze nie jest kupione. Co mnie to obchodzi? Wypadł sam. <laughs> O Boże.
Lepiej, żeby nas nie zauważyły.
No. O, to są te głupki z klasy. Elo.
Jak śmiesz nazywać tak moją kuzynkę? Jak śmiesz nazywać tak moją kuzynkę?
Ale czekaj, wy jesteście kuzynkami?
Tak. Tak, człowieku z roztopionym lodem na głowie. Nie ma.
Nie pytaj o szczegóły. A, no i co nam powiedzieć? No powiedzcie, jak to się stało, że jesteście kuzynkami. Nie wasze sprawy, wypadł nam stąd. Nieważne. Dobra, my idziemy. Nie wolno, albo zapłacić za ten aparat, albo nie. A my nie płacimy, idziemy stąd. Widzicie, już alarm się włączył. Oddać mi to, odłożyć na miejsce i wtedy można sobie wychodzić. Dobrze, stara, stara babo. Nie wyzywasz mnie. Nieważne, chodźmy. A, znów te jakieś dziewczyny te same. A, dzień dobry, ja chcę kupić tą płytę. Dobrze, to będzie 120 zł. A, dobrze. Proszę gotówką. Dziękuję, do widzenia, do widzenia. Okej.
Teraz twoja kolej, mama. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja poproszę ten niebieski smartfon.
Dobrze, to będzie 3700.
Tyle kosztuje konsola, proszę pani. Telefony kosztują mniej.
Bardzo przepraszam, weszło mi w złą cenę.
1000 parę złotych. Pewnie.
1700.
A, to już płacę. Czu, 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 czu. Pip.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, to chodźmy.
A, czekajcie na nas.
No. Może weźmy sobie tą jakąś torbę, że się, no, ten koszyk. Ja wezmę. Nie, dziewczyny, dajcie mi, bo zaraz może zgubicie. A, weź tu ten telefon, może spakuj jest. O.
Nie.
Dobra, tu są jakieś te... Jak chcecie coś kupić sobie tutaj, to macie.
O, jest stoisko z numnomsami. Kupujesz coś?
No, ja może kupię ten umnomsy, albo nie wiem.
Mama, mogę sobie coś kupić? Oczywiście, skarbie. Dziękuję. Tęczowego poproszę. Kartą płacę. Bip. Do widzenia.
Smacznego!
Dziękuję. Pyszne.
Dobra, to mamo, mogę kartę. No masz, Mela. Ale nie wydaj zbyt dużo, no mamo, nie wydam. No, co ja mogę wziąć? Dzień dobry. Dzień dobry. Ja poproszę tą taką puszkę z napojem. Ten smak? Tak, ten smak. A nie, znaczy się ten na końcu. Tak, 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 już proszę bardzo. To będzie 5 zł, proszę, pip. Dobra. Masz, mamo, tutaj kartę. I dobre te picie. No to co?
Do kawiarni mieliśmy przyjść.
Ano? Dobra, no to chodźmy. Poczekaj, zajmijcie jeszcze jakieś stoliki, a ja zapytam się o tą pracę, bo jeszcze się nie pytałam. A ja już idę. Ja pójdę sobie tutaj do tego małego spotkania. A dobra, to i tak się zwolniło jedno miejsce. No to możesz sobie tu usiąść.
Dobrze.
A potrzymasz ten koszyk?
Tak, oczywiście.
Dobra. Przepraszam, ja chciałam się zapytać o pracę. Tak, tak, właśnie brakowało nam jeszcze jednego pracownika. Może pani przyjść za 2 tygodnie. Dobrze, dobrze. Okej. To co chcecie, dziewczyny? No nie wiem.
Ja poproszę te ciastko z cytryną. Uwielbiam krem cytrynowy.
Dobrze, dobrze. Krem cytrynowy. Dobrze, że się to ciastko cytrynowe. Tak, już słyszałam. Coś jeszcze? Ja chcę, mamo, maczę tą i ten mały deserek pistacjowy. No to maczę i mały deserek pistacjowy. Coś jeszcze?
Ja poproszę tego szejka jakiego truskawkowego, czekoladowego.
I to shake czekoladowy dla ciebie?
Dla mnie będzie kawa karmelowa.
No i jeszcze kawa karmelowa. I dobrze, dobrze, zaraz będzie. Okej. Dobra. Oj, muszę pójść do magazynu, wziąć talerze. Dobra, już niosę te talerze. I dobra, to przy okazji już nałożę. Okej. Miało być to ciasto. A dobra, dam na jednym talerzu, a może się zmieści. Mam nadzieję, że nie będą źli. Ale dobra. No to co ja miałam jeszcze? A jeszcze kawy tylko. Okej, no to... To jeszcze ta kawa karmelowa, czekoladowa, pistacjowa. Dobrze. Proszę bardzo, to dla ciebie chyba było to.
Dziękuję, dziękuję.
Proszę dziewczynki, ja dałam na jednym talerzu, żeby nie zużywać wszystkich.
Dziękujemy.
A i to dla pani.
Tak, to dla mnie.
Dobrze, proszę bardzo.
Dziękuję.
A ja jeszcze prosiłam o tą jedną taką kawę. A ja bardzo przepraszam, zapomniałam. Proszę bardzo, dziękuję. Później zapłata. Dobrze. A jeszcze tu to babcia. O. No a ja wypiję tą pistacjową trochę. Wow, ale dobra.
To macza była.
Jeszcze macza. Nie.
Czeko, czekolada. Niam, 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 czekolada.
Dobra ta kawa. No. Dobra, może...
Deserki.
No to tak.
Ja wypiję czekolady. Niam, niam, czekolada.
Dobra, ja ten jeszcze.
Mniam, mniam.
Dobry ten pistacjowy.
Uwielbiam cytrynowe deserki.
Boże, spadł ci.
Ale ja nie upuściłam.
Nieważne. Dobra, ja wypiję tą kawę do końca.
Ja też. <laughs>
No to co, no chyba już będziemy iść, no bo długo dość tu jesteśmy.
No.
Dziewczynki, jedziemy, no już naprawdę. A może możemy tutaj pójść na spa, bo to jest takie małe spa.
Ja nie chcę.
No dobra.
Chyba, że... No dobra, jak w sumie jak nie chcę ten... Jak nie chcę Ola, no to nie. No mamo, no nie. A mogę coś automatu? No dobra. Masz tak... Kartą chyba tam też można. No można. Okej, co ja sobie wezmę? Wezmę sobie, dobra, chipsy paprykowe. Kurde, dwie paczki. Co? Dobra, nieważne, zacięło się chyba i dwie paczki mi dało. No to już... O. Mamo, bo zacięło się i mi dwie paczki dało. No to daj Oli. Dobra, masz Ola chipsy.
Dziękuję.
Masz, mama.
Do koszyka możesz mi włożyć.
A dobrze, to ja włożę. No to chodźmy już.
Do domu.
Widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku.
Jeśli wam się podobało,
Tata ujawnił ten sekret. Wyszło na to, że dziewczyny są kuzynkami.
Dobra, to już wszystko wiadomo.
No i wszystko wiadomo.
Jeśli wam się podobało,
Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Bye!
Bo lecimy po 100 tysięcy!
Tak, na suba! Znaczy, <laughs> przycisk subskrypcji. Dobra, bye!